Dobra, lecimy.
Wybierz planetę z ładną pogodą.
Dobra, weźmiemy sobie latarkę.
Lecimy!
No dobra, ktokolwiek jest na statku, radio włączone cały czas. Karinka, ty weź jedno radio.
Szkoda mi trochę na to miejsca, no ale dobra.
No i dobra, lećcie.
Ale ty masz tylko radio, ja mam tylko latarkę. I w sumie nam wystarczy chyba.
Macie szowele, więc jakby co, to tam bywajcie, nie? Możecie się bić najwyżej. Czy mnie słychać?
Słychać cię?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ej, ale ja nie wiem, gdzie tu iść tak w ogóle, Koen. Gdzie to się...
Gdzie my weszliśmy? A dobra, tutaj. No już tą idę, chodź. Chodź, chodź, chodź. To do tyłu. No idziemy tu do tyłu.
A to Sugar zostajesz, tak? Koniec końców.
Tak, ja zostaję, będę was prowadził.
A na pewno nie chcesz iść?
Obojętne mi jest to.
No to chodź, nie masz co tam, będziesz się nudził, no.
Jesteś?
Będę patrzył, jak wy sobie nie radzicie.
Tutaj chodź. Nie tu!
Stoisz przed kamieniem, Karinkę.
Karinka! No się no tędy też w sumie możesz, jak się uprzesz, ale...
Gdzie? O. Szugi, serio, jak chcesz, to chodź do nas.
Tu.
Nie, no, na razie zobaczę, co tam będzie. Zaraz najwyżej podejdę. Jak zobaczę, że sobie nie radzicie.
I tam między skałkami.
Fajne jest to, że na tym radarze będziesz też widział, że mamy wokół siebie jakieś złomy. To też jest dobre.
Tak, no.
Złomy mnie bardziej interesuje, żeby on wiedział, że my mamy potworki jakieś koło siebie.
<laughs>
Ludzie z łopatą idę.
No dobra, wchodzimy. Ja idę na lewo.
Tutaj nic nie masz, nic tutaj nie masz.
Aha.
Są 4 złomy w tym pokoju. Są cztery złomy tutaj.
O, ale dobrodziejstwo obrodziło.
Jeden masz obok ściany po lewej, masz obok siebie po lewej, no. Tutaj masz jeszcze jeden. I jeszcze jeden jest na... No, obok siebie, Karinka.
Ja już nie mam miejsca, Sugar. <laughs> Muszę iść to wynieść.
To idź wynieść tam. Tam jeszcze, być może jeszcze jeden, nie wiem, co teraz też tak nie wiem. I jeszcze jeden jest zaraz przy tym, no to leżysz tutaj. I jeszcze jeden masz, jak wchodzisz po prawo, idź po prawo. Idź tutaj, no.
No.
Idź na dół i przechodzisz i wprost, na prosto, no tutaj, no i masz to.
Widzę, widzę.
Ja tam tylko kluczyk zostawiłem.
Kołonowi możesz powiedzieć, że tam jest jeszcze jeden.
Dobrze, to tą stronę mam opanowaną.
Jeszcze jeden jest chyba na regale po prawej.
Jeszcze jeden tu jest?
Tak mi się wydaje, bo na regale coś jeszcze jest, tak jakby było.
Nie ma, bo wziąłem.
Cohen go chyba wziął, bo ja tutaj patrzę i nic się już nie podświetla, wiesz?
Na tym regale to jest właśnie, znaczy idź tutaj, nie na tym środku, tylko po lewej, teraz masz po lewej, no, to tutaj.
Nic nie widzę.
No to nie wiem, to może mi po prostu tak pokazuje jakiś item po prostu tak, że to wygląda, dobra. Bo to tak wygląda, jakby coś tam było, ale dobra.
To ja nic tu nie widzę, nie mogę nic zrobić. Ale fajne jest to walkie-talkie.
No, mówię właśnie, to jest spoko, wiesz, ja ci mogę mówić, nie, takie rzeczy.
Walkie-talkie zajebiaszczaste.
Szkoda tylko naprawdę, że to tyle miejsca zajmuje.
Jak na razie jeszcze potworków nie ma. No, niestety.
To prawda.
Idź sobie to wiesz, byłeś obok drzwi, wiesz, to wiesz, zawsze item będziesz miała więcej chyba wziąć.
Kupię zaułek.
Dobra, schodzimy na dół.
Weź sobie ten, no dobra, jak chcesz już.
Ale co? A, poczekaj, wezmę.
Nie, chciałem, żebyś wyrzuciła ten item na
Już, już, już. Ten, co już kratę znalazł z butelkami. Mhm.
<laughs> Przypadek? Nie sądzę.
To już druga krata z butelkami.
Na razie tutaj nic nie widzę.
Ja tu nie skaczę jak coś. Cohen, zostawiam to tobie.
Nie musicie skakać, zaraz będziesz miał przejście.
Haha, dobra.
Tutaj jak w prawo idziesz i do góry, w
Wrócimy do tego tematu.
Okej.
prawo to przechodzisz tam, gdzie tam byłeś. Nie widzę tutaj jeszcze nic.
Okay. Myślałam, że widzę tu pajęczynę.
Żadnych itemków, żadnych potworków na razie nie ma.
Słyszę dziwne tuptanie. Dobra, tu skakać nie trzeba, tam jest przejście.
Taka mija jedno i drugie. <laughs> Słyszę coś, czy to twoje tupnięcia były?
Nic na radarze nie widać, więc
To mogły być moje tupnięcia.
Okej.
chyba nie.
Ślepo.
Tutaj nic. Idź prosto i w lewo później. Prosto, prosto. W prawo, teraz w prawo. W lewo.
<laughs> Taka mi japi, kupuj jedno i drugie.
W lewo.
Na to powinieneś mieć, na Pummel Party i na ten.
Jeszcze raz, Sugar, gdzie teraz?
W lewo. No i do góry tutaj jest duże pomieszczenie. A gdzieś po prawej, idź teraz po prawo i tam jest item jeszcze też widzę. I później jeszcze tam są dwa itemy. Jest chyba wyjście tam zaraz. Tutaj masz na pewno jeden item, jest jeszcze obok niego? No, no. Idź do tyłu, wróć się.
Zobacz, nie trzeba skakać. Wszystko idzie obejść.
Wróć się tam, gdzie było. No, wróć się tam, gdzie byłeś.
W prawo, w prawo. No. Teraz idź w lewo tutaj.
Do biegania z tym z latarką.
W prawo.
Zaraz się bateria skończy.
I w lewo i tutaj masz 3 itemy.
Koen musi tutaj przyjść, bo ja już nie mam rąk. A są faktycznie.
Niestety Koen nie wziął sobie walkie-talkie, więc nie mogę powiedzieć tego.
A! Koen, jesteś tu gdzieś?
Koen gdzieś pobiegł, nie wiem gdzie.
Poprowadź mnie teraz do wyjścia.
Znaczy, być może teraz za tobą jest też wyjście, weź idź sobie, bo mam czerwoną taką... Idź w... Nie, idź tam gdzie byłaś, tam gdzie byłaś przed chwilą.
Cześć, Zorka.
Tutaj czy nie masz przejścia w prawo teraz? I zobacz, tu, czy tutaj nie ma, bo mam czerwone takie drzwi. Po prawej tutaj, tak jakbyś miała.
To jest nowe pomieszczenie. To jest nowe pomieszczenie po prostu i tutaj też są jakieś rzeczy.
Tak, jeszcze masz tam na pewno jakiś item jeszcze z tyłu.
Rinka!
O! Chodź do mnie!
Może zobaczyć, czy to jest mały.
Idę do ciebie, ale powinniśmy zacząć myśleć nad tym, żeby stąd spierniczać.
Koen, obok ciebie ty możesz coś tam patrzy też. Bo tutaj w tym pomieszczeniu jest jeden item tutaj i jeszcze jeden jest item na samym środku
A co? Tak, tylko ja nie mam kompletnie już rąk. Muszę wyjść teraz gdzieś.
wyjścia. No dobra, to idź, no to idź ty. Nie, to ty może z Koenem idźcie.
Zostawiam tutaj kluczyk.
Już Koen tam tu wziął.
Koen, wiesz, gdzie jest wyjście? Bo musimy stąd wyjść, bo jest no, multum itemów jeszcze gdzie indziej. Tam prosto.
Zostawiać, okej.
Na dół czy gdzie?
Słuchaj,
Teraz idźcie prosto.
to chyba nie, ale zaryzykujmy to przejście, gdyż tam chodzi tyle rzeczy.
I idźcie chyba na dół, teraz gdzie indziej tutaj jeszcze nie byliście,
Mówisz?
Nawet nie pytaj, nie?
więc
I to jedno robi tak, o, tak tu, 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 którego ja nie lubię, a drugie robi trrr i
tutaj nic nie ma. No,
Tu nic nie ma ponoć.
zapierdziela.
z tego co ja
Dobra, nic nie ma, czyli na pewno nie tędy droga. Do góry, do góry. Jednak musimy się zmierzyć. Słuchaj, kucnijmy sobie. Kucnijmy sobie, wtedy sobie nie tuptamy.
A ja nie mogę kucnąć z tym żelastwem.
Możesz.
A którym się kuca?
Kontrolem.
A, dobra, to ja złym klikam. A widzisz? No to mamy miejsce, Zorka, słuchaj.
Mam łopatę i zaraz ci użyć, jak mi ktoś wyskoczy mi mordę za chwilę.
pieski są, uważaj.
Coś Sugar mówi, że jest, ale nie usłyszałam co. A, tu są itemy dodatkowe, stąd trzeba je wziąć. Masz miejsce?
Dobra. To średnio.
Tam jest śrubka i coś jeszcze.
Dwa itemy to jeszcze macie.
Może weźmy najdroższe rzeczy najpierw. Okay. No spokojnie, po cichu. Cichu. Nie dajmy się niczemu wpierdzielić. Chodźmy dookoła tam.
Nie wiem, może tutaj.
Może?
<sighs> No to chodź do nas, chodź, chodź. Chodź na poczekanie, jak będziesz napisz, to cię wrzucę.
Tu też przynajmniej cicho i spokojnie, słuchaj.
No. Zaraz Zorka do nas jeszcze dołączy.
O, bardzo fajnie.
<gasps> Coś słyszałam.
A, dobra, mamy pająka.
Nie mogę się tak śledzić, nie mogę odpowiadać jakby co, bo piesek.
Pająka masz, pająka masz!
Potwór jest obok was, potwór jest obok was, goni za wami, goni za wami, uważajcie, uważajcie.
To jest pająk.
O kurde, latarka mi się skończyła, bo nie zauważyłam, że mam ją włączoną. Kurde, nie pamiętam.
Dominika, gdzie uciekłaś?
Do tyłu.
Ja nie wiem, czy ty mnie słyszysz?
No to tam stamtąd przyszliśmy.
Słyszę szugi, tylko powiem ci, że jak niosę to żelastwo, to nie mogę się przełączać na walkie-talkie.
Okej. Mam tu psa, więc ciężko mówić wam, gdzie jesteście. Coś obok Koena.
<gasps>
Dalej.
A, żyję! Bo ja myślałam, że...
Żyjesz? Chodu! Nie tu!
<laughs> Fuck off!
Czasem bokiem drzwi.
Ja pierdykam.
Taś, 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 taś. Chodź tu, głowonogu.
<laughs> O Boże. Masakra. Jo! Ładnie, Koen, ładnie.
Kurwa, no.
Oj, chyba tego nie przeżyję.
Chujem ty żeś to przeskoczył do mnie.
O, siema, Koen.
Oj, chuj, zeżar.
<laughs> Sugar sam został.
Cześć. Ciebie też zeżar.
<laughs> Tak.
Bez itemów. <laughs>
No ładnie.
Tak.
Co zrobi teraz Sugar? <laughs> Odleci.
Westchnie. No już więcej nie zrobi.
O rany. <laughs> Masakra.
Kurwa, zapomniałem. Zapomniałem, że mogę teleportować tutaj. Kurde.
No właśnie, to jest wszystko Sugara wina.
A jak tego teleportujemy w ogóle?
No to wszystko jest przez Sugara, no. Nie teleportował nas.
Ta, no oczywiście, oczywiście. Oczywiście, oczywiście. Jak to w ogóle tego teleportować?
<laughs> Nie teleportował nas i tyle.
Jak się... Ktoś chce tutaj zostać, czy to ja mam tutaj?
Ja mogę zostać na tym.
Idziemy wszyscy. Znaczy, jak ktoś chce, to niech zostaje, ja idę.
Dobra, to Koen, to ja biorę tego i idę sobie.
Dobrze, czekaj, send voice. A, power.
Nie pamiętam, gdzie to było.
<laughs>
Wariat! <laughs>
Bardzo dobrze.
O co ci chodzi teraz? Cieszą się z tego powodu, ja dobrze idę, ja nie wiem, gdzie idę.
Gdzieś po lewej stronie jest main entrance. <laughs> No nie wiem, nie wiem takami, jak ja bym miała dać ci to sól. O, fuck you! Fuck you, fuck you, fuck you! Nie wierzę, no zginęła jeszcze nie zdążyłam nigdzie wejść. <laughs> No to masz taka Mija, chciałeś, to masz. <laughs> Fucking! Bez sensu. <laughs> Już zginął? A nie, nie.
Mamy tu jakieś itemy? Bo nie wiem, czy coś szukać, czy nie.
<laughs>
Halo.
Słuchaj, ty jesteś dwa dobrze, jesteście tutaj na klatce schodowej, na razie nic nie widzę.
Uważaj na miny. Tam widzę wieżyczka. Na prosto.
Jest wieżyczka za drzwiami, na pewno. Tak jak teraz podążacie, to gdzieś tam jest wieżyczka w tamtą stronę.
Tak, widziałem właśnie już. Chciałem do mnie strzelać, ale nie pozwoliłem. O, jeszcze blob tutaj.
I czerwone masz coś przed sobą.
Tak, widzę, blob jest. Możesz otworzyć?
To jest U9 czy V9?
Y, Y9.
Kurczę.
Dziękuję.
Co za przebrzydły robak.
No, nic tutaj nie ma.
Za glutem co nieco widzę.
Okej, tutaj idę za glutem.
Jak go zagonicie tutaj w narożnik, uwaga, z wentu coś wychodzi za glutem.
O.
Minąłeś coś chyba, jakieś zasilanie czy coś.
Patrzymy, jak to Cohen widzi. O, tu są aż 3.
Bo na razie nic nie wyłączam zasilania, bo nie ma sensu.
Na razie nic nie ma, wszystko co widzicie, o, pomieszczenie przed wami na 12, duże pomieszczenie.
Tutaj są trzy itemy ogólnie, gdzieś tutaj będzie trzy itemy.
To jest zamknięte.
A, jest zamknięte, więc jest lipa.
Na szóstej teraz, jak ci patrzę. Pomieszczenie przed tobą czyste, jeden przedmiot na końcu, po lewej stronie. Z drugiej strony, gdzieś tam, przy palecie coś leży.
<laughs>
Ten, co ma już zabawkę.
<laughs>
Ciekawa jestem, czy zdali sobie sprawę, że ja już nie żyję.
Tutaj blobik idzie cały czas za nami, próbuje.
Ale chyba mijali moje ciało.
Musimy przebiec sobie obok blobika.
A ja już nie jem. No już skończyłam swoje sushi jeść. Ale dziękuję.
Nic tutaj nie ma, na razie nie widzę.
O, potworek.
Na końcu kładki koło gluta coś chodzi. To jest J czy to jest I?
Zupkę z lekarstwa mygy. To ja nie życzę smacznego, tylko zdrowia, koala.
To jest L0.
Ale tam czerwono... Co? Z wenta coś wyszło, tak? Przed chwilą przy nich.
Nic nie ma.
No ogólnie nic nie ma, bieda koło was w tym momencie. Jest tylko to jedno pomieszczenie, co ci wcześniej mówiłem, tam jest...
Ale tam zamknięte, o, prezent, okej.
Czy?
A jak tego covida przechodzisz delikatnie? Czy raczej nie?
Gdzieś do wyjścia można skierować, bo tu też tak lipa. A. To by na to potworki.
Słuchaj.
Nie widzę nic w zasięgu na razie, nic na razie w zasięgu nie widzę. Na razie nic w zasięgu nie widzę, ale jak pójdziecie tym korytarzem, to może tu się coś świeci po lewej stronie, to jest jeden przedmiot. Nie, to jest lampa. I to jest ta żarówka od tego.
To dobrze, to dobrze.
Bezpiecznik główny.
Sugar nawala trąbką. A przynajmniej widziałam, że on ją podnosi.
O, tutaj mamy bezpiecznik, dobra, bezpiecznik weźmiemy.
No drugie drzwi powinny być otwarte, no tutaj.
Obydwie są zamknięte drzwi.
A, no dobra. Ale to i tak tam jest tylko ta żarówka.
Obydwoje drzwi są zamkniętych. No dobra, to nie. No dobra, to tutaj nie poradzimy nic.
Na statku pewnie mają jakieś klucze.
Tu lipy.
Ta, tu, bo to jest glut.
To jest blok.
No ja pamiętam, że jak covida przechodziłam, to dość ciężko, ale mnie kaszel wykańczał niesamowicie.
Ja myślę, że chyba
No to nie, gdzieś tu może być wyjście.
Czułam już takie zakwasy na brzuchu, nie miałam siły aż kasłać.
Czerwone do was idzie.
tam gdzie on jest chyba.
Takie miałam zakwasy na brzuchu.
Odchodzi.
Tam coś jest.
Ucieka, nie wiem co to jest.
To jest to gówno atakujące nadal to atakuje.
A teraz niestety po covidzie coś mi się dzieje, że ciągle męczy mnie kaszel.
Dobra, gdzieś tutaj było wyjście chyba.
I nie wiem, o co chodzi, no ale... Wiesz co, oni mnie nie słyszą, ani Cohen mnie nie słyszy, ani oni mnie nie słyszą, więc...
A korytarzem prosto i w prawo jakby iść. I teraz prosto.
<laughs> Ale już przestał trąbić przecież dawno.
Zorka?
Nie wiem, gdzie ty jesteś, zgubiłem cię.
O, coś czerwonego jest. A, to ten glut.
Jestem przy tym. O, dobra.
O, dobra, Zorka, chodź, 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 chodź. Tak, poszedłem do Zorka już. Teraz dobrze idę? Dobrze idę? Nie źle, dobra, okej, złą stronę idę.
No, to też jest kijowe, jak już przez tą chusteczkę masz ten nos zdarty.
Tutaj jesteśmy już przy wyjściu. A gdzieś tu jest jeszcze jakieś drugie wejście, bo to kurwa było, nie wiem, nic nie ma, nie?
<laughs>
O, shit.
O, nie dosięga go? <gasps> O, fucking! O, fucking! Ja nie wierzę po prostu. <laughs>
Jak to zabiję? Ja pierdzielę nosek? Jak ty zginąłeś, Karinkę?
Łączności.
Nie wpadliście tych 600 na...
Halo, halo?
Co?
Sugar nie żyje.
Halo, halo?
Nie żyje Sugar.
Nie wydaliście tych 600.
Właśnie widzę, że się nie rusza.
Nie mam pojęcia, koala.
Wieżyczka go zabiła. Wejście jest.
I po co było się pchać pod tą wieżyczkę?
Dobra, widzę cię. Moja propozycja jest taka, cofnij się na statek.
Byłem ciekawy, czy mnie zabija, bo nie myślałem, że z takiej odległości się zabija.
Uważaj, bo coś dużego tutaj chodzi. Wręcz z robal i podejrzewam, że Karinkę
No,
<laughs>
wciągnął.
zabiła z takiej odległości.
Dobra, dobra.
O, Cohen widział, że wciągnął mnie robak.
Okazuje się.
O, Cohen widział, że wciągnął mnie robak. Myślałam, że nie widział.
Zbliża się od lewej.
No właśnie tam jest przejście.
Robak cię wciął... Co?
No nie zdążyłam, ja szłam tutaj do drabinki i mnie robak wciągnął pod ziemię. I słyszę go, że tutaj też chyba idzie...
Dwa duże coś cię gonią. Dobra, skręć w prawo trochę.
No.
Mhm. Mniej więcej w tym kierunku powinieneś mieć statek.
To, no, przypał. <laughs> To chyba achievement
A ja myślałam w ogóle, że to Zorka zginął.
Nie, to ja. Ja byłem ciekawy właśnie, czy to zabija, wiesz, z takiej odległości, jak...
A też byłam ciekawa później, jak patrzyłam, tak się zbliżasz, zbliżasz, a tu jeb jednak.
A na lewo tutaj?
No, mówię właśnie.
Akurat mówiłam, o, to nie trafia z takiej odległości, jeb Sugara
A tak, tam jest.
No mówię, ja też mówię, ja też właśnie tak myślałem, powiem szczerze, ja
sponiewierało. <laughs>
Możesz spróbować.
też tak właśnie myślałem. No, trzeba będzie...
O, nawet ci Baku klipa zrobił. <laughs>
Tak? O, nice. <laughs> Dziękuję bardzo, dziękuję.
O! O, nie wierzę! <laughs> Ja pierdzielę!
Ej, Zorka!
No to Cohen został sam. <laughs>
No niestety.
Przypał.
O mega. Cohen, zdajesz sobie sprawę, że zostałeś sam? Czy jeszcze nie? <laughs> No i nic nie ma. O, teleportował ciałko, nice.
Jeszcze piesek chodzi obok.
O, o. Cohen, uważaj!
Czy to ten robak wielki? O, o. Ty, on nas tu wszystkich teleportuje. Nice.
O, odzyskał wszystkie ciała, dobra.
Nice! Ja bym o tym nie pomyślała. To piesek chodzi, bo słychać, że to piesek.
A nie, to chyba nie wszystkie, dobra, bo jeszcze coś
A, dwa ciała tylko odzyskał.
Karinki nie ściągnie.
<gasps>
Dobrze, już. Uciekamy, uciekamy.
Idzie tu. O, o.
Zamknij drzwi!
No jasne, taki chuj jak Batorego komin.
<laughs>
Stary ty.
<laughs> Poszło nieźle.
Ja byłam za daleko pod ziemią, no niestety. <clears throat>
Nice,
Poszedłbym po
Nice, Ken.
bardzo mi się podobał ten pomysł, naprawdę nice.
Który ze ściągnięciem zwłok?
Brawo. No.
Tak, ze ściągnięciem zwłok, no. Ogólnie to tak, <laughs> mamy w chuj ciężko.
Chociaż wiesz, 10 do.
Musimy teraz zdobyć...
No może to będzie ciężki temat.
Idziemy na inną planetę pójdziemy, co?
Oni już poszli. No dobra, to idziemy. Mamy tu coś? A, kij z tym. Szkoda miejsca na te itemy wszystkie. Przejdę tędyk, przejdę. Oho, gniazdo jakieś. Może później je weźmiemy, spróbujemy. Zawsze ginęłam przy tym, ale może za którymś razem się uda, bo widziałam teoretycznie fajny sposób na wzięcie tego gniazda. O. Widzę, że już tutaj coś powynosili. Dobra, idziemy prosto.
O, poprawiło.
Poprawiło?
Nie wiem, nie było mnie.
Co się stało?
Bawiłem się korkami.
Tu nic nie ma.
Zazwyczaj zrestartowanie bezpieczników powoduje otwarcie wszystkich drzwi.
Cześć, kolor. Aha, czyli wyrzucili ten bezpiecznik, wzięli. Już nic nie będzie widać tutaj w takim razie, nie? Dobrze. Ale to ja może sobie bezpiecznie tym razem zagram. W sumie to ja muszę zgasić światło, bo mi się tak odbija, że już totalnie nic nie widzę. <sighs> Zapominam, poza tym ja i tak tu nic nie widzę. Czy tu coś jeszcze jest? Chyba nic tu już nie ma. Dobra, idę wynieść coś do statku. I spróbuję zaraz z tymi pszczołami. Co to? A to jakieś ptaszysko, to chyba niegroźne jest. Dziwne te ptaki. Mi coś go nie wykrywa. Dobrze, ja idę w ogóle? <gasps> Oh shit! Nie zauważyłam tego, jakim cudem ja jeszcze żyję. Gdzie ja jestem? Ja chyba źle poszłam. Tak? Ja źle poszłam? Nie mam pojęcia, gdzie ja jestem. Gdzie ja jestem? Nie mam pojęcia, zabłądziłam. Skoro mi nie wykrywa tego statku, to znaczy, że jestem daleko od niego. Masakra. O, o. Fucking. Siedź tam spokojnie, piesku, siedź tam spokojnie, kurde, gdzie ja jestem? Gdzie ja żem polazła? O, cholipka. Czemu mam wrażenie, że on za mną idzie? Gdzie ja jestem? Co to tam chodzi? Koło statku. O mój Boże. To jakiś jest, nie wiem, gigant. Właśnie słyszę i widzę, jak tupie. I pytanie, czy on widzi, czy jest ślepy, na co on reaguje. Widzi dobrze, o kurczę.
Nice, nice. Goni, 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 <laughs> goni.
Co tu się dzieje? Czemu ja dziwnie widzę tak nagle teraz? A, Bako napisał, żeby zmienić nick na podglądzie. Może to o to chodziło?
Tak, jak chcecie to musicie ustawić tutaj na tym, kogo chcecie teleportować.
I dlatego mnie cały czas teleportowaliście.
Gdzie to się ustawia?
<laughs>
A, na tym trzeba.
Tu na tym switch camera albo na tym, na terminalu możesz ustawić, to zrobić.
O, dobra, okej, dobra.
O, o. No i koniec po nas.
Welcome to our discipline.
No.
Ale ciekawie było naprawdę.
No.
I to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie i do następnego. Bye!